Jo, siemanko, witajcie na moim kanale. Dziś jest ze mną Julka. Wstydzi się. <laughs> Dobra, my tu nagrywamy dziś Brawl Stars. Mm, co my wybierzemy tu? Nic nie ma. Dobra, ale tu mamy... Dobra, zagramy se w to. Zagramy sobie Shelly. Mamy skina nowego. Dobra.
Pokaż skina.
Dobra. Powiedz coś, Julka. Ile mają zostawić łapek w górę?
Jeden.
<laughs> Jeden. Jeden na sto. Sto łapek w górę.
Nie będzie tyle.
Dobra, łapki w górę. Subskrybujcie mój kanał. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Odwrót, odwrót, odwrót. O nie, zaraz zabijał go. Już koniec, przegrałeś.
<laughs> Przegraliśmy.
W O!
Wo, jestem wo.
W, W, O, W, O, W, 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 W.
El Primo. El Primo.
Ej, pokaż jakąś postacie.
A po co?
Czekaj, weź jeszcze. Jackie masz?
No.
Ja nie mam.
Ja pierwszy raz wziąłem, ja pierwszy raz wziąłem ten, skrzynkę otwierałem i taki.
Ja nie mogę wylosować.
A ja ten, y, otwierałem pier- y, jeden raz megaboxa, ale nic nie trafiłem.
Ja też. Ja też.
Dobra, Jackie gram.
O Boże. O Boże.
Dobra. Dobra, yy, gramy.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koro, koloru koralowego.
Dobrze. Dobra.
Dawaj, atakuj. Tak. Atak.
Dobra, i znów jesteśmy. <laughs> Musieliśmy się oddalić.
Ale ładne kwiaty.
O Jezu, tramwaj.
Dwa. Trzy, cztery. Cztery tramwaje.
No, cztery tramwaje. Nie chce nam się gra odpalić. Co jest? Co to? Czemu? Powinna. Może tu jest lepszy internet. No, tu jest lepszy. Dobra. Yy, nagrywamy tu. Dobra, to jest lepszy internet. Kim mam być? Jula, wylosuj. Wylosuj mi. Nitą! <laughs> Dobra, jestem Nita.
No.
Jestem Nitą. Tą, tą, tą. Nita. Dobra. Odpala się nam gra. Odpala się nam długo jakoś. Ale dobra. Weźmiemy jeszcze raz. Dobra. Wskazówka. Długo nam się coś ładuje.
No nie masz internetu.
Nie mam internetu.
Słabo.
Dobra, to to by było na koniec tego odcinka. To,
Ale długi odcinek.
to pa. Yy, no do widzenia. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. No i pa.